Cześć, witam Was ponownie z drogi do sklepu. Trochę zziany jestem, bo w takich pagórkach skaczę. Chciałem się z Wami podzielić oczywiście pewnym przekazem, bo nagrywam filmiki generalnie z takim przekazem szybkim, że ten akurat jest o pozbywaniu się z domu niepotrzebnych rzeczy, w sensie sprzedawania tego, bo jakieś piętnaście minut temu byłem na poczcie i udało mi się, znaczy wysłałem facetowi takie monety, które zamówił u mnie. Mam tam na eBayu kilka aukcji ustawionych. No i akurat to były takie rzeczy, które były mi niepotrzebne, które kiedyś kupiłem i mogłem spieniężyć, więc, więc po prostu sprzedałem, no i kasa na konto, dwie stówki wpadły. I oczywiście mamy w domu, chyba każdy z nas, jakieś takie rzeczy, takie przydasie, które, które leżą, ale nie używamy ich, są niepotrzebne. Kupiliśmy, użyliśmy na przykład, nie wiem, zależy, kilka razy, powiedzmy, i potem nie używamy, albo sporadycznie. Albo mamy jakieś rzeczy, których w ogóle nie używamy, są nam w ogóle niepotrzebne do niczego, a leżą, zabierają tylko miejsca. I potem jak jakieś porządki się robi, to tylko z miejsca na miejsce upychamy, żeby zrobić miejsce dla kolejnych rzeczy. Także taki tip dla Was, no, że możecie sprzedać parę rzeczy ze swojego domu, parę albo kilkanaście, albo parę dziesiąt, zależy kto ile tam ma. No i można z tego zrobić gotówkę. No i tą gotówkę potem na potrzebne rzeczy zużyć, albo na przykład na inwestowanie. To tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.